Radio 5.
Czas na kolejne wydanie Suwalskiego Magazynu Samorządowego, czyli spotkanie z suwalskimi radnymi. A są z nami tradycyjnie pan Zdzisław Przełomiec, przewodniczący Rady Miejskiej w Suwałkach, oraz państwo radni Anna Ruszewska z ugrupowania Razem dla Suwałk i pan Grzegorz Izbicki z ugrupowania Prawo i Sprawiedliwość. Witam państwa.
Witamy serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Pytania zadaje Michał Żukowski. Przechodzimy do porządku obrad najbliższej sesji Rady Miejskiej. Przedstawi je pan Zdzisław Przełomiec. Oddaję głos.
Najbliższa sesja, 11. sesja Rady Miejskiej w Suwałkach w tej kadencji odbędzie się tradycyjnie w ostatnią środę miesiąca. Tym razem będzie to 26 dzień miesiąca lutego. Rozpoczynamy obrady o godzinie 10 w sali sesyjnej Urzędu Miejskiego w Suwałkach. W porządku obrad 16 punktów, w porządku obrad 7 uchwał, 4 informacje. Sesja tradycyjnie online, sesja rejestrowana, zatem dostęp do informacji ze strony mieszkańców i środków masowego przekazu jest zapewniony. To jest nasza 10. audycja radiowa. Każdorazowo staramy się, żeby była reprezentacja Rady, żeby brała udział. Cieszę się jak zawsze z osób, które pojawiają się i zabierają głos. Tak jest i w tym przypadku. Gościmy tutaj, drodzy Państwo, osoby kreatywne, osoby skuteczne, zaangażowane w pracy samorządowej. Pani Anna z doświadczeniem 5 kadencji, pan Grzegorz, pierwsza kadencja, ale skuteczność, zaangażowanie duże. Wobec tego cieszę się z tej współpracy, którą mamy. W porządku obrad znajdą się kwestie, o których wspomnę w dwóch przypadkach nieco szerzej, a ogólnie w pozostałych. Wśród tematów jest powołanie Rady Muzeum przy Muzeum Okręgowym w Suwałkach. I na pytanie, cóż to za rada i o co w tym wszystkim chodzi, to krótko przypomnę, iż ustawa zarówno o samorządzie gminnym, ale także o muzeach, ustawa z listopada 1996 roku nakazuje, zobowiązuje do powoływania takiego organu w składzie, tu jest propozycja, wierzę, że Wysoka Rada przyjmie tą propozycję, jest dyrektor Państwowego Muzeum Archeologicznego w Warszawie, jest historyk, przedstawiciel Uniwersytetu w Białymstoku, jest prezes Augustowsko-Suwalskiego Towarzystwa Naukowego, jest prezes Podlaskiego Oddziału Stowarzyszenia Muzealników Polskich, jest także dyrektor Muzeum Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego w Praniu, jest prezes Stowarzyszenia Przyjaciół Suwalszczyzny, jest wicedyrektor Muzeum Józefa Piłsudskiego w Sulejówku, jest przedstawiciel, jeden z założycieli Fundacji imieniem Alfreda Wierusz-Kowalskiego, I są przedstawiciele suwalskiego samorządu, przedstawiciel prezydenta i przedstawiciel Rady Miejskiej w Suwałkach. Rada Muzeum to organ, który sprawuje nadzór nad wypełnianiem przez muzeum jego powinności wobec zbiorów i wobec społeczeństwa, ocenia sprawozdania roczne z działalności oraz opiniuje roczny plan działalności. Powodem do przyjęcia tej uchwały jest upływ kadencji poprzedniego składu Rady. Kadencja trwa 4 lata. Wśród punktów, które są w przedmiocie najbliższego spotkania, posiedzenia, jest informacja z konsultacji dotyczących programu opieki nad zwierzętami, jak też przyjęcie tegoż programu przez Wysoką Radę, o czym szerzej powie pani przewodnicząca Anna Ruszewska. Znajdzie się punkt dotyczący prac konserwatorskich, restauratorskich i robót budowlanych przy zabytkach wpisanych do rejestru w Suwałkach. I tu w kilku słowach odniosę się do tej kwestii, mianowicie zasady udzielania dotacji na prace prowadzone w zakresie zabytków. Decyzja była Rady z listopada 2023 roku i wtedy ustaliliśmy, że do 31 marca roku następnego po udzieleniu dotacji przedstawia się Wysokiej Radzie informacje o udzielonych dotacjach. A w 2024 roku, w minionym roku, zostało wydanych blisko 200 tysięcy wsparcia środków finansowych na 5 dotacji, istotnych dotacji. Chcę powiedzieć, że tutaj zdominowała ulica Kościuszki, która jest przecież naszą starówką, jak istotną, o którą staramy się dbać. I w tym przypadku mówimy w dwóch sytuacjach o elewacji kamienic, Kościuszki 61 i 63. Mówimy o renowacji drzwi wejściowych w przypadku Kościuszki 96. Mówimy o remoncie dachu jednej z kamienic przy Kościuszki 77 i o remoncie stolarki okiennej przy ulicy Gałaja 43. Dotacje te wyniosły, jak mówię, niespełna 200 tysięcy złotych, a istotne są to działania z uwagi na to, że brak wsparcia ze strony samorządu oddala remonty i naprawy tych kamienic i domów zabytkowych lub po prostu niweczy oczekiwane zmiany. W porządku obrad znajdą się również kwestie dotyczące miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego terenu obszaru przy ulicy Szwajcaria, o czym powie pan Grzegorz szerzej. Pan Grzegorz także wspomni o kolejnych ulicach, o nadawaniu nazw w naszym mieście, co potwierdza, że miasto się rozwija i dobrze, że tak jest. I będzie też kwestia ustalenia strefy płatnego parkowania i wysokości stawek opłat za postój pojazdów samochodowych na drogach publicznych.
O czym powiedzą obydwoje Państwo radni, bo na te same sprawy możemy różnie je postrzegać, ale wierzę, że w sposób skuteczny jak zawsze. No i w części końcowej zmiany w budżecie miasta i w wieloletniej prognozie finansowej na lata 2025-2029. W przypadku zmian w budżecie miasta dotyczy to roku bieżącego. I w końcowej części informacji i odpowiedzi prezydenta miasta na wnioski i oświadczenia radnych złożone wcześniej.
A teraz przechodzimy do szczegółowych kwestii, jakie na najbliższej sesji Rady Miasta poruszą radni. Oddaję głos.
Anna Ruszewska, wiceprzewodnicząca Rady Miejskiej w Suwałkach. Szanowni Państwo, witam jeszcze raz bardzo serdecznie. Na najbliższej sesji Rady Miejskiej będziemy podejmować uchwałę w sprawie ustalenia strefy płatnego parkowania oraz wysokości stawek opłat za postój pojazdów. Warto podkreślić, że opłaty jednorazowe w strefie nie ulegną zmianie i jak dotychczas pobierane będą od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 16. Natomiast podejmiemy decyzję o zmniejszeniu strefy płatnego parkowania, która zostanie ograniczona do parkingu przy ulicy Adama Mickiewicza naprzeciwko Urzędu Miejskiego. Pozostawienie tylko tej części parkingu ma na celu ułatwienie mobilności, szczególnie w przypadku dojazdu do Urzędu Miejskiego. Zmiana zostanie wprowadzona od 1 kwietnia. Z wnioskiem o ograniczenie strefy płatnego parkowania na styczniowej sesji Rady Miejskiej wystąpił w imieniu klubu Razem dla Suwałk przewodniczący Grzegorz Gorlo, co warto podkreślić, że propozycję poparli radni z pozostałych klubów. Mamy również na uwadze ożywienie tej części miasta. Zobaczymy, czy w perspektywie czasu ułatwienie dostępu do sklepów i innych punktów usługowych przełoży się na wzrost aktywności i większą satysfakcję zarówno mieszkańców, jak i lokalnych przedsiębiorców, którzy wielokrotnie w tej sprawie zwracali się do radnych. Również z uwagą będziemy obserwować, czy ograniczenie strefy płatnego parkowania przyniesie suwalczanom pozytywne efekty, bo chcemy, aby zmiany były zgodne z wolą mieszkańców, dlatego za rok, dwa, po zebraniu opinii i analizie ponownie będziemy mogli podjąć temat strefy płatnego parkowania i rozważyć ewentualne zmiany. Chciałabym już przejść do programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie miasta Suwałk na 2025 rok. Celem tego programu jest zapobieganie i ograniczenie bezdomności zwierząt oraz zapewnienie opieki bezdomnym zwierzętom z terenu miasta Suwałk. Program obejmuje m.in. odławianie bezdomnych zwierząt, zapewnienie miejsca w schronisku dla zwierząt, opiekę nad wolno żyjącymi kotami, obligatoryjną kastrację albo sterylizację zwierząt w schroniskach, poszukiwanie właścicieli dla bezdomnych zwierząt, usypienie ślepych miotów, wskazanie gospodarstwa rolnego w celu zapewnienia miejsca dla zwierząt gospodarskich, zapewnienie całodobowej opieki weterynaryjnej w przypadkach zdarzeń drogowych z udziałem zwierząt, Program wykracza również poza obligatoryjny zakres działań i przewiduje również sterylizację i udzielanie pomocy weterynaryjnej kotom wolnożyjącym, wsparcie dla sterylizacji i kastracji psów posiadających właścicieli, znakowanie mikroprocesorem psów odłowionych z terenu miasta i trafiających do schroniska, akcję adopcyjną bezdomnych zwierząt pod hasłem Adoptuj psa seniora. Akcja ma na celu zachęcenie do adopcji zwierząt, które znajdują się w schronisku przez okres co najmniej 3 lat od daty odłowu lub w szacowanym wieku powyżej 5 lat życia. I tak w przypadku adopcji jednego zwierzęcia osoba adoptująca otrzyma rekompensatę w wysokości do 1500 zł na pokrycie kosztów związanych z utrzymaniem zwierzęcia. To m.in. na zabiegi weterynaryjne, zakup kojca czy karmy. W programie opisane zostały szczegółowe zasady tej rekompensaty. Poprzez tą akcję dajemy szansę starszym psom, które tak samo jak szczeniaki potrzebują miłości i troski. Adopcja zmienia życie tych zwierząt na lepsze, co jest bezdyskusyjne. Na realizację programu zabezpieczono kwotę 900 tysięcy złotych i tak na przykład w porównaniu do roku ubiegłego zwiększyła się kwota na leczenie kotów wolnożyjących, o co wnioskowało Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami Oddział w Suwałkach. Obecnie w schronisku przebywa 107 psów, 7 kotów. Na koniec 2024 roku było 115 psów i 5 kotów. Na potrzeby mieszkańców Wydział Ochrony Środowiska Urzędu Miejskiego przygotował informator dotyczący pomocy zwierzętom z terenu miasta, który dostępny jest na stronie internetowej Urzędu Miejskiego w Suwałkach w zakładce Mieszkaniec, Ochrona Środowiska. I tu możemy znaleźć ważne informacje, adresy kontaktowe w przypadku potrzeby zgłoszenia znalezionego zwierzęcia bezdomnego, zagubionego, poszukiwanego zwierzęcia, adopcji zwierząt ze schroniska, zgłoszenia zwierzęcia gospodarskiego, bezdomnego, opieki nad kotami wolnożyjącymi w mieście Suwałki, zdarzenia drogowego zagrażającego wynikającego z udziału zwierząt dziko żyjących, zgłoszenia obejmującego podejrzenie o złe traktowanie zwierzęcia. Jako ciekawostkę dodam, że w Suwałkach jest 142 społecznych opiekunów kotów i pragnę serdecznie podziękować w imieniu własnym oraz Rady Miejskiej wszystkim mieszkańcom, którzy z oddaniem i troską opiekują się zwierzętami w naszym mieście, bo, szanowni Państwo, dzięki Wam nasze miasto staje się lepszym miejscem dla zwierząt. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Jako kolejny głos zabierze pan Grzegorz Izbicki z ugrupowania Prawo i Sprawiedliwość.
Pierwszą kwestią, którą chcę poruszyć, jest strefa płatnego parkowania. Ten temat również poruszyła pani radna Ania. Temat, który budzi wiele emocji w przestrzeni publicznej i medialnej. Strefa płatnego parkowania ma swoich zwolenników, jak i przeciwników.
Obecnie suwalczanie płacą za parking w centrum miasta, konkretnie ulica Kościuszki, odcinek od skrzyżowania z ulicą Wigierską do skrzyżowania z ulicą Dwernickiego, ulica Adama Mickiewicza, na odcinku od skrzyżowania od Kościuszki do skrzyżowania z ulicą Hammerschmidta, to są te dwa małe parkingi przy Małym Kościółku, oraz po drugiej stronie parku Konstytucji 3 Maja, czyli plac Marszałka Józefa Piłsudskiego. Jak to wygląda w praktyce? Płatna strefa miała na celu zwiększenie rotacji miejsc postojowych, ale efekt jest nieco inny. Z obserwacji sytuacji parkingowej wynika, że w wielu przypadkach płatne miejsca są po prostu puste, a okoliczne parkingi, czy to przy ulicy Hammerschmidta, czy przy bulwarach, czy w sercu Suwałk, są bardzo oblegane i zatłoczone. I nadszedł w końcu ten moment, że Rada pochyli się nad ograniczeniem strefy płatnego parkowania do jednego płatnego parkingu naprzeciwko Urzędu Miasta. Wniosek w tej sprawie w imieniu klubu Razem dla Suwałk skierował w styczniu do prezydenta jego przewodniczący Grzegorz Gorlo. Reszta radnych poparła ten pomysł. Ale tutaj też chciałbym zaznaczyć, że jako radni klubu Prawo i Sprawiedliwość sądzimy, że utrzymanie strefy płatnego parkowania tylko na tym małym parkingu naprzeciwko urzędu jest po prostu nieuzasadnione ekonomiczne i ten parking również powinien zostać wyłączony ze strefy płatnego parkowania, a w związku z tym sama strefa <laughs> płatnego parkowania powinna zostać zlikwidowana w całości. Chciałbym tutaj poinformować również mieszkańców, że ta strefa teraz zostanie ograniczona, żeby pewnie za jakiś czas najprawdopodobniej ją rozszerzyć, ponieważ miasto stoi przed dużym wyzwaniem rewitalizacji centrum miasta, tutaj w cudzysłowie Starego Miasta, i dopiero po opracowaniu specjalnego strategicznego dokumentu dotyczącego zmian urbanistycznych, architektonicznych, planistycznych, temat strefy płatnego parkowania wtedy powróci i zobaczymy, jakie będą argumenty za i przeciw. Kolejnym tematem jest rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego terenu obejmującego działki przy ulicy Szwajcaria. Projekt uchwały dotyczący miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla działek przy ulicy Szwajcaria w Suwałkach obejmuje obszar o powierzchni nieco ponad 7,5 hektara. Do planu przystąpiono na wniosek właściciela jednej z działek, który zwrócił się z prośbą o zmianę przeznaczenia jego nieruchomości. Szerszy zakres przystąpienia do planu niż wnioskowana działka wynikał z potrzeby przeniesienia ustaleń obowiązującego stadium również w odniesieniu do terenów sąsiednich. Plan ustala sposób zagospodarowania i warunki inwestycyjne dla tego terenu, uwzględniając różne funkcje, takie jak teren zabudowy mieszkaniowej jednorodzinnej wolnostojącej, to jest główne przeznaczenie obszaru, tereny komunikacji drogowej, tereny zieleni naturalnej oraz lasu. Uchwała określa również zasady ochrony środowiska, krajobrazu oraz dziedzictwa kulturowego, zasady zabudowy, sposób realizacji infrastruktury technicznej. Plan nie narusza wcześniej przyjętego stadium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego miasta i stanowi formalną podstawę do przyszłych inwestycji w tym rejonie. I ostatnim tematem, który poruszę, to rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie nadania ulicom nazw belgijska, maltańska i norweska. I tu w związku z podziałem działek pod zabudowę mieszkaniową i wydzielenie nowych ulic w południowo-zachodnim rejonie ulicy Zastawie zaistniała konieczność nadania nazw nowo powstałym ulicom, tak aby nawiązywały do aktualnego układu komunikacyjnego. Proponuje się nadanie tym ulicom nazw belgijska, maltańska i norweska, tak jak wcześniej wspomniałem. To jest nawiązanie też do innych tam ulic, które swoje nazewnictwo mają właśnie od państw europejskich. I mieszkańcom, którzy będą mieszkać, którzy będą mieć domy przy tych ulicach, życzę po prostu <laughs> dobrego mieszkania i miłych sąsiadów. I to tyle, jeśli chodzi o tematy, które chciałem poruszyć. Dziękuję.
Jest piątek, zbliża się weekend. O tym, co dzieje się w mieście, pan przewodniczący Zdzisław Przełomiec.
Szanowni Państwo, piękna aura zimowa, ona zachęca do spacerów, do wyjścia w przestrzeń publiczną. Jednakowoż jak zawsze zapraszamy także do uczestnictwa w wydarzeniach ze sfery kulturalnej, sportowej, rekreacyjnej. Szczegółów warto szukać na stronach naszych jednostek organizacyjnych, które się tym zajmują, ale także podmiotów chociażby typu organizacji pożytku publicznego. Krótko, wśród wydarzeń tych istotnych czy najistotniejszych, to jeszcze dzisiaj jest recital kabaretowy z przebojami piosenki właśnie kabaretowej w Soku o 19:00. Mam na myśli kabaret Artura Andrusa. Mam także ofertę do przypomnienia, zaproponowania warsztaty dla dzieci z cyklu z mamą i tatą. One odbędą się przy ulicy Noniewicza 71 jutro w sobotę w godzinach 11:00-13 przy ulicy Noniewicza 71. To dawny Rokis, dzisiaj Suwalski Ośrodek Kultury. Jutro w sobotę także wydarzenie, które zdarza się raz w roku. Jest to Włócznia Jaćwingów, jedno z największych, najważniejszych wyróżnień w naszym mieście. Na przestrzeni dwóch dekad ponad 100 osób, firm, instytucji i stowarzyszeń otrzymało taki tytuł. Będą kolejne, wszystkie zasłużone dla społeczności naszego miasta występują w czasie takiej uroczystości i cieszymy się jako samorząd, że takie osoby prawne i fizyczne mamy w naszym mieście. Jest to wartość bez wątpienia dodana. Wydarzenia sportowe, o nich też warto wspomnieć, a wśród nich Pierwsze zawody integracyjne w pływaniu w sobotę. Jutro rozpoczynamy o godzinie 10 w szkole podstawowej numer 10 na pływalni tej szkoły. Na pływalni pierwsze wydarzenie, ona jeszcze niespełna pół roku funkcjonuje, ale to bardzo cieszy. Ponad 200 uczestników weźmie udział, wśród nich osoby z niepełnosprawnością. Wielki ukłon w stronę głównych organizatorów, mam na myśli tutaj pana Romana Wieczorka i Edwarda Deca, ale cieszę się, że zaangażowanie suwalskiego samorządu i Urzędu Miejskiego i Ośrodka Sportu i Rekreacji, Szkoły Dziesiątki, która jest gospodarzem zespołu szkół numer 2, Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego, a także grup i zespołów i klubów pływackich. Trzymamy oczywiście kciuki za naszą drużynę Ślepsk Malow Suwałki, która jutro na wyjeździe, w czasie kiedy my będziemy się do Włóczni przygotowywali, Ślepsk rozegra mecz z Auroron Warta Zawiercie, z wiceliderem ligi. Trzymamy kciuki za powodzenie. Ale już niebawem w Suwałkach pojawią się nasi siatkarze i 28 lutego w piątek o 20:30 Ślepsk zagra z Barką Karzany, a 4 marca we wtorek o 17:30 z GKS Katowice. Mecze, powtórzę, w Suwałkach. Trzymamy kciuki za powodzenie, trzymamy kciuki za pierwszą ósemkę. Wszystko przed nami. Oczywiście tych wydarzeń jest zdecydowanie więcej. Pozdrawiamy radiosłuchaczy, mieszkańców i naszych gości i życzymy jak najlepszego weekendu.
To wszystko w tej audycji. Dziękuję za spotkanie. Michał Żukowski, Radio 5.